Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Cześć Marysiu.
Dzień dobry, witam również.
Jest ze mną dzisiaj Marysia Mycielska. Chcielibyśmy Państwa zaprosić serdecznie na wydarzenie, które się odbędzie niebawem w ramach Klubu Absolwenta. Marysia jest ze mną, ponieważ będzie prowadzącą to wydarzenie. Marysia jest ekspertką Corporate Solutions w ICAN Institute, czyli rozwiązań dla firm, które usprawniają ich funkcjonowanie. Marysia jest ekspertem domeny dotyczącej właśnie kultury organizacyjnej. No i oprócz tego jest też autorką książki. Marysiu, niebawem będziemy rozmawiać o trudnych kwestiach związanych z tym, no jak funkcjonują dzisiejsze organizacje, o tym, jakie są sposoby na realizację ich misji i firmy, jakie wartości wyznają. No ale właśnie, najważniejsze w tym wszystkim jest networking i wymiana doświadczeń. Wszystkim nam już bardzo tego brakuje. Każdy z nas chciałby się zobaczyć fizycznie twarzą w twarz. Powiedz mi, jak ty odczuwasz zmagania online'owe?
No brakuje bezpośredniego kontaktu. I o tym też będziemy rozmawiać, bo to też wpływa na firmy.
No więc właśnie, no my mamy możliwość w ICAN Institute przeprowadzenia takiego networkingu również online. No i ten taki będzie. Już mamy zapisanych tak naprawdę na to wydarzenie 90 osób, podczas kiedy rekrutacja rozpoczęła się dzisiaj, a my rozmawiamy o godzinie 10, więc pięknie.
To mam nadzieję, będzie dużo więcej.
Dokładnie tak, będzie z kim rozmawiać i wymieniać się doświadczeniami. Zapraszamy Państwa serdecznie. No ale na początek chcielibyśmy zaznaczyć, czemu, skąd w ogóle pomysł na to, żeby zorganizować takie wydarzenie? Marysiu, co się dzieje, co się wydarzyło teraz po pandemii? Ostatnie badania ICAN Research no, zaniepokoiły nas troszkę w tym zakresie.
Bardzo wiele się tutaj wydarzyło i wydarza się dalej, dlatego że pierwszą rzeczą to jest praca zdalna, która kompletnie zmieniła nam rzeczywistość i sposób funkcjonowania, sposób pracy. Mamy wiele tutaj elementów, które zagrażają na przykład kulturze organizacyjnej, którą ja się zajmuję. Po pierwsze, na przykład stajemy się bardzo zadaniowi, dużo mniej nastawieni na ludzi, prawda? Zadania wykonujemy po prostu od zadania do zadania, tracąc poczucie sensu i celu tych zadań. Potrzebujemy innowacyjności teraz jak nigdy przedtem, a tymczasem stajemy się bardziej konwencjonalni, trzymamy się starych sposobów, boimy się ryzyka, nie bierzemy pod uwagę odczuć innych osób, krytyka staje się mniej konstruktywna, mniej doceniamy, także wiele, wiele elementów, które wpływa na naszą codzienną pracę. Oczywiście też to, że się nam tutaj gdzieś rozmywa praca z życiem prywatnym. I o tym porozmawiać.
No jasne, ale to... Jasne, jasne. To w ogóle nie dziwi to, jak są oceniani menadżerowie i tak naprawdę zarządzający w tym okresie. Powiedz w takim razie, jak wiąże się z tym wszystkim kultura organizacyjna? Czemu to? O co chodzi?
No właśnie, dlatego o tym właśnie zaczęłam trochę mówić, o tych zmianach związanych właśnie z pracą zdalną, ale nie tylko, z całą tą rzeczywistością. Mamy do czynienia z taką tak nową rzeczywistością, bezprecedensową, pewnym wstrząsem dla świata i dla świata biznesu również, co powoduje, że zaczynamy wracać do takich podstawowych rzeczy, jak na przykład relacje międzyludzkie. To, co powiedział kiedyś dawny szef HR Google'a, że najpierw musisz wygrać u siebie w firmie, aby móc wygrać na rynku. I to jest właśnie kultura organizacyjna. Musimy zadbać o to, co się dzieje u nas, żeby móc przetrwać i wygrywać na rynku. Obserwujemy takie obecnie zmiany, które w dużej mierze, zmiany sposobu pracy, które w dużej mierze pozostaną z nami. I na przykład stopień kontroli pracownika jest zupełnie inny w tej chwili. Czyli te stare takie metody zarządcze, one się nie sprawdzają w tej rzeczywistości. Potrzebujemy jakiś inny sposób koordynowania zachowań ludzi. Właśnie sposób oparty, czy mechanizm oparty o wartości. Jak to zrobić, żeby ten mechanizm był oparty o wartości i to wspólne wartości dla wszystkich, prawda? Co zrobić, żeby pracownicy byli zaangażowani, a obserwujemy spadek zaangażowania? Co zrobić, żeby byli odpowiedzialni, żeby się spełniali w tym, co robią?
No właśnie, Marysiu, czyli o czym jeszcze będzie?
To wszystko jest kultura, czyli takie uwewnętrznione normy.
Tak. Okej, bo tutaj...
Będzie oczywiście o tym, jakie elementy, tak?
Bo chciałbym zwrócić uwagę, że to jest bezpośrednie powiązanie kultury właśnie z wynikami firmy, że tak naprawdę będziemy rozmawiać o konkretnych przełożeniu, konkretnych tych miękkich rzeczy, które nazywamy miękkimi tak naprawdę, no ale one dotyczą właśnie zachowań, wartości trudnych do uchwycenia, prawda?
Mamy Będziemy rozmawiać właśnie o tym, czy są jakieś uniwersalne elementy, które wszyscy zauważamy, że to są elementy kultury, które chcielibyśmy zobaczyć i które chcielibyśmy widzieć w codziennym zachowaniu pracowników. Będziemy się zastanawiać nad tym, jak zdiagnozować to, co mamy i czy to rzeczywiście nas wspiera. Co to znaczy wartości firmowe, jakie one mają znaczenie, jak to w praktyce wykorzystujemy. No i oczywiście między wynikami biznesowymi a kulturą jest ogromne powiązanie, więc być może podzielimy się jakimiś tutaj wynikami i tym, jak u nas ta kultura działa i w jaki sposób wpływa w tej nowej rzeczywistości na wyniki.
Świetnie, chcielibyśmy w takim razie zaprosić na to wydarzenie, które będzie 9 kwietnia o godzinie 10. Warto zarezerwować sobie około godzinki czasu. Marysiu, ty też będziesz z nami, prawda? Będziesz prowadziła to wydarzenie. Masz świetne doświadczenia związane, tak naprawdę bogate bardzo, związane z usprawnianiem kultur w Polsce. No, w ostatnim czasie w ilu firmach tak naprawdę pracowałaś nad tymi tematami?
No, ostatni rok to jest pewnie z 10 firm, z którymi miałam współpracę.
O, proszę bardzo.
Także mamy już bardzo dużo wyników, mamy bardzo dużo doświadczeń, ale chciałabym, żebyście Państwo przede wszystkim między sobą się tymi doświadczeniami wymienili.
Szanowni Państwo, zapraszamy serdecznie. Tutaj macie Państwo dokładny adres strony. Zachęcam do zapisów. Wszyscy z Państwa, którzy zapiszą się na to wydarzenie, dołączą również do uczestników Klubu Absolwenta, bo to wydarzenie jest przeznaczone tylko i wyłącznie dla osób, które w jakiś sposób ukończyły programy rozwojowe ICAN Institute. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam serdecznie razem z Marysią. Do zobaczenia.
Dziękuję, zapraszamy.